Citroën dwa C V. Opis, historia i ciekawostki. Samochód, który traktowany był jak brzydkie kaczątko, często niedoceniany, zwłaszcza przez dziennikarzy, ale jak najbardziej ceniony przez użytkowników. Plany stworzenia takiego samochodu to już lata trzydzieste i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku powstała nieustalona do końca liczba prototypów samochodu T P V, bardzo małego samochodu, który miał spełniać szereg wymagań. Miał przewieźć dwie osoby, sto kilogramów ładunku, miał zapewnić odpowiednią wielkość we wnętrzu i być ekonomicznym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powrócono do tego projektu, opracowano w końcu tego właściwego dzisiejszego bohatera, czyli samochód Citroën dwa C V. Rezultat tych prac został zaprezentowany siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na paryskim salonie motoryzacyjnym. Zaprezentowanie nowego Citroena no, dziennikarzom nie przypadło do gustu. Oni go po prostu wyśmiali, ale klienci już nie. Okazało się, że ten wygląd to nie wszystko, co, na co trzeba zwracać uwagę. Okazało się, że to samochód wygodny, komfortowy, tani, prosty i dzięki temu bardzo atrakcyjny dla wielu klientów. Więc pomysł na prosty, tani samochód załapał, zwłaszcza że na przykład zawieszenie, które oczywiście przeszło do legendy, świetnie sprawdzało się nawet w trudnych, bardzo trudnych warunkach i zapewniało, ogólnie cały samochód zapewniał swoim pasażerom i komfort, i ogólnie możliwość przewiezienia ich z punktu A do B w ekonomiczny, tani sposób. To, do czego oczywiście zostały stworzone samochody. Za chwilę dane techniczne, może na początku dwa słowa o produkcji. A ta trwała od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Na terenie Francji do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, a ten końcowy etap produkcji to produkcja w Portugalii. Ogólnie produkowano, montowano te samochody w kilku miejscach na świecie. Długość to trzy metry sześćdziesiąt trzy centymetry, szerokość sto czterdzieści osiem centymetrów i wysokość metr sześćdziesiąt, czyli samochód nieduży, ale wysoki. Dzięki temu ten komfort jednak mógł być zachowany. Oczywiście nie w tym dzisiejszym znaczeniu, kiedy chcemy mieć auto niesamowicie duże i komfortowe, jednak mówimy tu o samochodzie z lat czterdziestych ubiegłego wieku. Masa własna to niecałe sześćset kilogramów. Oczywiście był to pojazd czteroosobowy, mogący w komfortowych warunkach przewieźć cztery dorosłe osoby i posiadał czworo drzwi. Początkowo za napęd odpowiadał silnik o pojemności trzystu siedemdziesięciu czterech centymetrów sześciennych.
Dwucylindrowy bokser chłodzony powietrzem i początkowo generował on dziewięć koni mechanicznych. Tak, dziewięć koni mechanicznych, coś no, niezbyt imponującego, dlatego to przyspieszenie, prędkość maksymalna były no, niezbyt imponujące. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku pojawił się silnik o pojemności czterystu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i mocy już dwunastu koni mechanicznych. Tutaj te osiągi się troszkę poprawiły. Już ten samochód mógł się rozpędzić do prędkości ponad siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, ale nadal było, można powiedzieć, słabo. Tylko porównujmy to do tych ówczesnych pojazdów, nie do dzisiejszych, więc źle nie było. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku ten czterystudwudziestopięciocentymetrowy silnik zysta-, zyskał znowu więcej mocy, już miał osiemnaście koni mechanicznych, czyli, do, do, czyli doszło bardzo szybko do podwojenia mocy tego pojazdu. Dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku pojawił się nowy silnik o pojemności sześciuset dwóch centymetrów sześciennych i mocy około trzydziestu koni mechanicznych. dwadzieścia dziewięć trzydzieści trzy konie w zależności od rocznika i od wersji tego silnika. I tutaj można powiedzieć, że dwa C V zaczął naprawdę jeździć. Był to samochód, który oczywiście przyspieszał jak przyspieszał, jednak to przyspieszenie było na przykład lepsze od przyspieszenia naszego malucha. Prędkość maksymalna również wynosiła około stu piętnastu kilometrów na godzinę, więc też robiła wrażenie. Jednak, no robiła wrażenie, można powiedzieć, że wtedy mogła robić wrażenie, jednak już były to osiągi troszkę lepsze. Już ten samochód nie był takim zawali drogą, ale nawet do końca produkcji był to samochód uważany za takiego ślimaka. Jednak udało się osiągnąć to, co zamierzano. Tani, prosty samochód, który stał się bardzo popularny i można powiedzieć, że w Europie ten i inne maluchy pozwoliły zmotoryzować cały kontynent. U nas oczywiście musieliśmy troszkę poczekać, te pomysły z mikrusami i temu podobnymi konstrukcjami się nie powiodły. Tutaj nie było woli decydentów. U nas dopiero ten słynny maluch i inne pojazdy pozwoliły zmotoryzować Polskę. Jednak na zachodzie to odbywało się troszkę szybciej i jed-, jednak na zachodzie to odbywało się troszkę szybciej i tutaj jednym z tych samochodów, który przecierał szlaki, był Citroën dwa C V. Skrzynia biegów miała oczywiście, nadal ma, cztery przełożenia do przodu, napędzane były koła przednie. Samochodem, tak jak powiedziałem, mogło podróżować czterech, dos-, czterech dorosłych pasażerów. Z tyłu był jeszcze dodatkowy, z tyłu był bagażnik i choć fotele, czy raczej ławki, no nie były zbyt komfortowe, to jednak zawieszenie, o którym już mówiłem, naprawdę świetne, robiło po prostu robotę.
I ta konstrukcja zawieszenia nadal robi wrażenie. Koła zawieszone były na pojedynczych wahaczach wzdłużnych. Przednie koło z tylnym łączył zespół poziomych sprężyn w obudowie, w obudowie cylindrycznej. Do tego każde koło miało amortyzator bezwładnościowy. Może nie jestem specjalistą, ponieważ tylko udało mi się w życiu przejechać osiem kilometrów Citroenem dwa C V, jeszcze jako pasażer, ale wrażenia są naprawdę bardzo fajne. I wówczas podkreślano, że naprawdę zawieszenie jest świetne i nadal dzisiaj jest zaskakująco dobre. I chociaż reklamowano je tym, że da się przejechać Citroenem dwa C V po zaoranym polu i żadne z przewożonych jajek w koszyku się nie stłucze, to chyba aż tak dobrze nie jest, chociaż może ktoś z Was to próbował, to zawieszenie naprawdę po tylu latach robi wrażenie. W czasie ponad czterdziestu lat produkcji, która odbywała się w wielu miejscach, wyprodukowano łącznie trzy miliony osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset trzydzieści cztery sztuki Citroenów dwa C V. Czyli dużo. Szczyt produkcji to lata siedemdziesiąte. Nie sześćdziesiąte, tylko siedemdziesiąte. Poza tym klasycznym Citroenem dwa C V powstawały na jego bazie inne konstrukcje. Tutaj może najciekawszą jest wersja Sahara z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to postanowiono zbudować samochód, który dobrze będzie spełniał się w terenie, na przykład w Afryce, gdzie te drogi były, w niektórych miejscach nadal są, bardzo złe albo ich w ogóle nie ma. Dlatego chciano stworzyć samochód z napędem na cztery koła. Tu pojawił się problem z tym, żeby znaleźć odpowiedni silnik i zamontować go w Citroenie dwa C V. Rozwiązano ten problem po francusku, montując z tyłu drugi silnik. Więc z przodu mamy dwucylindrowego boksera o pojemności czterystu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i z tyłu zamiast bagażnika mamy silnik taki sam, który napędza tylnie koła. Dwie stacyjki, dwa zbiorniki paliwa. Chcemy, to rozwiązujemy problemy. Oczywiście, nie wiem czy wspomniałem, ale nie, powiedziałem, że tak normalnie w dwa C V napędzane były przednie koła i na nie też był hamulec ręczny. Same hamulce były wystarczające, no zapewniały zatrzymanie się tego pojazdu na takiej drodze, jaka wówczas była akceptowalna i to w pełni. Dodatkowo powstał model Diane, który miał zmienioną stylistykę nadwozia. Był produkowany od sześćdziesiątego siódmego do osiemdziesiątego trzeciego roku. Ich powstało milion czterysta tysięcy egzemplarzy.
On był, można powiedzieć, Citroenem dwa C V, ale z tymi zmianami, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Do tego powstawała wersja Mehari, sześćdziesiąty ósmy osiemdziesiąty siódmy rok, ponad sto czterdzieści cztery tysiące, ponad sto czterdzieści cztery tysiące wyprodukowanych egzemplarzy. Było to nadwozie otwarte, znane z tego, że korzystali z niego na przykład żandarmi. Tutaj może niektórzy z nas kojarzą ten samochód z filmów z francuskim aktorem Louisem de Funès. Ogólnie dwa C V stał się samochodem popularnym, chociaż jednym z najtańszych, to jednak sięgano po niego nie tylko ze względu na jego cenę, na to jego spalanie, ale również ze względu na to, co oferował. Oczywiście warunki były w miarę spartańskie, z czasem się to poprawiło, jednak ilość miejsca, spalanie, niezawodność, komfort, to wszystko powodowało, że przez wiele lat, no dziesiątki lat, Citroën dwa C V był samochodem wybieranym przez ludzi, którzy chcieli prosty, tani środek transportu, jednak spełniający kilka założeń, które czyniły ten samochód fajnym. Ogólnie przejażdżka Citroenem dwa C V to wiele radości, nie tylko płynącej z jego wyglądu, z jego legendy, ale też z tego, jak się tym samochodem jeździ. Inaczej niż współczesnymi samochodami, jeszcze raz podkreślę, jechałem tylko jako pasażer, nie pozwolono mi nim kierować, może kiedyś. Jednak samochód, który stał się legendą, stał się bardzo poszukiwanym klasykiem, bardzo fajnym samochodem. Nie tylko ze względu na wygląd, ale też ze względu na założenia i na te zastosowane rozwiązania. Może na koniec, czy był lepszy od Malucha? Nie wiem. Nie chcę, yy, można powiedzieć, negować Malucha jako posiadacz Malucha, ale na przykład jeśli chodzi o komfort, no to przewaga po stronie Citroena dwa C V jest duża. Jeśli chodzi o ilość miejsca, też można powiedzieć, byłbym skłonny wskazać na Citroena dwa C V. No ale inna klasa samochodów, tak to ujmijmy. Ważne, że maluchy dalej działają i pomogły troszkę zmotoryzować tą naszą Polskę. A dalej nie mówię, może gdybym był posiadaczem obu tych samochodów, mógłbym się wypowiedzieć, a tak jako posiadacz malucha, no nie mogę nic więcej powiedzieć. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam oczywiście do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Spójrz na mój główny kanał, link jest w opisie. Tematyka dotycząca troszkę innej techniki, troszkę innych maszyn, bardziej latających, czy też na gąsienicach, no ale może kogoś to zainteresuje. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.